Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy z rodzinką linii. Mam tutaj mega linię, ekstra linię, super linię i szczęśliwe linie. No i tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, że będę sprawdzać nowo, nowe miejsce, N sobie zaznaczyłam. Będziemy sprawdzać tą zdrapeczkę i muszę pamiętać o bonusie, bo poprzednio w którymś tam odcinku nie zdrapałam bonusu, ale zdrapkę wywaliłam, więc nawet nie wiem, czy coś tam było, czy nie. W każdym razie mm, no, warto sprawdzić, bo może być tam główne, nie? Także wiecie, zaczynamy sobie od super y, szczęśliwej linii i mamy tutaj zdrapeczkę z numerem piętnaście. No i zaczynamy drapać. Kraby, znaczy krab, ale mamy tutaj kraby dwa. Słoń, słoniki. Mm. Ananasa nie widzę. Klucz, klucz jest tu. Diament. Diamentu nie ma. Śliwka. Śliwka jest tu. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tu. Kwiatuszek jest tu. No i więcej nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. Dzwoneczek jest tu. Dzwonek jest tu. Arbuz. Arbuz. Arbuz jest tu i jest tu. Dobrze. Biedronka. Biedronki nie widzę. Kości. Kości są tu, tu i jeszcze są tu. Trefl. Trefl jest tu. Winogrono. Winogrona nie ma. Truskawka. Truskawka jest tu. Najwięcej nie ma. Pik jest tu. Więcej nie ma. Tęcza. Tęcza jest tu. Tęcza jest tu. Cytryna. Cytryna jest tu. Więcej nie ma. Słońce. Słońce jest tu. Więcej nie ma. Korona. Korona jest tu. Więcej nie ma. Gruszka. Gruszka jest tu. Gruszka jest tu. Gruszka jest tu. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. I ostatnie. To zgadniemy, co to będzie. Pewnie będzie coś, czego nie ma. <laughs> Jest to serce, a serca nie ma. No i ta zdrapka nie ma serca. Dobrze. N S. Przegrana. Teraz zdrapeczka z numerem trzydzieści dziewięć. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Ona jest troszeczkę większa. No i zaczynamy.
Zaczynamy od arbuza. Arbuz jest tu. Arbuz jest tu. Więcej ich nie ma. Lody. Lody są tu. Są tu. Więcej ich nie ma. Nie, na samym końcu są jeszcze. Rolki. Rolki. Tutaj są. Tutaj są jeszcze lody. No i zobaczcie, przegapiłam. Podkowa. Podkowa jest tu. Podkowa jest tu. Podkowa jest tu. Więcej nie ma. Kości. Czy kości? Dobrze czytam kości. Ale nie ma. Moneta. Moneta. Moneta jest tu i moneta jest tu. Dobrze. Motyl. Motyl. Motyl jest tu. Dobrze. Piłka. Piłka. Piłka, piłka. Piłki nie ma. Cicho biegi, jak to mówi Alicja z Krainy Zakupów. Ok. Serce. Serce, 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 serce jest tu. Tylko jedno. Tęcza. Tęcza jest tu. Tęcza jest tu. I tęcza jest tu. Dobrze. Korona. Korona, korona, ale nie ma korony. Ptaszek tu. I mamy jeszcze tu i tu dwa. Ok. Diament. Diamenty dwa tu, tu i mamy jeszcze tu. Dobrze. Kwiatek. Kwiatek. Kwiatek jest tu. Popcorn. Popcornu wydaje mi się, że nie ma. Słońce. Słońca też. Gwiazda. Gwiazdę też. Leżak. Leżak jest tu. Leżak jest tu. Dwa leżaki tu i tu. Dobrze. Okulary. Okulary są tu, tu i tu. No ale czy coś nam to wszystko da? To się okaże. Słoń. Słoń jest tu. I ostatnie jest to cytryna. Cytryna jest tu, jest tu. Także niestety pustaczek. Dobrze. Zabieram się za ekstra linię. Ekstra linię z numerem pięć. Tutaj Was troszeczkę przybliżę i będę przesuwać. I zaczynamy od ptaka. Zobaczmy, tutaj mamy. Ok, więcej nie ma. Słoń. Słoń jest tu. Słoń jest tu. Słoń jest tu. I więcej nie ma. Rolki. Rolki są tu. Rolki są tu. Tu.
I tu. Dobrze. Parasol. Parasol jest tu. Parasol jest tu. I więcej nie ma. Piłka. Piłka, piłka. Czy jest piłka? No nie widzę, nie ma. Dzwonek. Dzwonek, dzwonek. Jest na samym końcu. Serce, serce jest tu. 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 Więcej nie ma. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Ok, więcej nie ma. Motylek. Motylek. Motylek jest tu. Motylek jest tu. I więcej nie ma. Wiatrak. Wiatrak jest tu. Wiatrak jest tu. Wiatrak jest tu i tu. I tu. Dobrze, więcej nie ma. Korona. Korona, korona. No niestety nie ma. Rower. Roweru mi się też nie kojarzy, żeby był. No ale sprawdzimy. Dobrze, nie ma. Klucz. Klucz jest tu. Klucz jest tu. Klucz jest tu. I na samym końcu. Mam nadzieję, że dobrze widać. Słońce. Słońce jest tu. Słońce jest tu. Tu mamy słoneczko. Tu. I mamy tu dwa słoneczka. Dobrze. Biedronka. Biedronka jest tu. Biedronka jest tu. I mamy tutaj biedronkę i na samym końcu. Dobrze. Leżak. Leżak. Czy jest leżak? No, nie ma. Arbuz. Arbuz jest tu. No i więcej nie ma. Łódź. No i chyba też nie ma. Podkowa. Podkowa jest tu. Zaczniemy z dołu. Tutaj. I więcej nie ma. Okulary. Okulary. Okulary są tu. Okulary są tu. Tu. I tu. Ok. Kości. Kości są tu. No i więcej nie ma. Popcorn. Popcorn. Popcorn jest tu. Tu. No i więcej nie ma. Czapka. Czapka jest tu. Tutaj są dwie czapki, a nawet trzy.
Tutaj jest czapka i tutaj jest czapka. No i koniec. Cytryna. Cytryna jest tu, a tutaj jeszcze jest ptak. Ptak i, i podkowa. No widzicie? Przegapiłam. Ok, szukamy, co my szukamy? Cytryny szukamy jeszcze. Tutaj jeszcze jest cytryna i tu jest cytryna. Dwa ostatnie. Czy coś będzie? Tęcza. Tęczy nie ma. I ostatnie, balony. Balony są tu, ale nie było sakwy. Balony są tu, ale nie było biegów. Tu, tu są balony. Także kolejne linie są puste. No to teraz sprawdzimy te linie z tego nowego miejsca. No i zobaczymy, czy coś tutaj się pojawi, czy nie. Trzymajcie kciuki. I zaczynamy z łodzi. I tu jest łódź. Tu jest łódź. Ok, nie ma. Rower. Szukamy rower. Tu jest rower. No i nie ma. Dobrze. Ciekawy odcinek zapowiada się. Wszystko puste. <laughs> Ale może tutaj coś będzie. Kokos. Szukamy kokos, ale kokosa nie ma. Piłka. Piłka. Tutaj mamy dwie. Raz, dwa. I tutaj mamy jedną. Dobrze. Biedronka. Biedronka. No, nie ma biedronek. A tutaj jeszcze jest rower. I tu jest rower. I tu jest rower. I tu jest rower. Nie wiem, dlaczego ja te rowery nie, nie widzę. Uff, dobrze jest, nie? Bo już się wszystko myli. Słońce. Słońce. Tu jest jeszcze rower. O, słońce. Słońce. Tu jest rower. Słońce. Słońce. Coś trąbią. Ok. Motylek. Motylek jest tu. Motylek jest tu. Jest tu. Jest tu. Jest tu. I koniec. Dzwonek. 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 Ok, prezent. Może to znak będzie. Że będzie jakiś prezent. Prezent. Czy jest prezent? Jest tutaj jeden. Tylko jeden. Dobrze. Aparat. Szukamy aparat. Aparat. Mamy tutaj na samym końcu jeden. Liść. Liść jest tu. Liść jest tu. Eee, czy jeszcze gdzieś jest liść?
Szukamy. Liść jest tu i więcej nie ma. Arbuz. Arbuz jest tu. Arbuz jest tu, tu. Tutaj mamy dwa arbuzy. Tutaj mamy arbuz. I tutaj jest arbuz. Dobrze. Korona. Szukamy korony. Nie kojarzę, czy jest, ale powiem Wam, że już tyle, że w oczach się mieni. Nie ma korony. Popcorn. Popcorn jest tu. Popcorn jest tu. I więcej nie ma. Dobrze. Moneta. Moneta. Szukamy monety. No niestety nie ma. Sakwa. Sakwa jest tu. Sakwa jest tu. I więcej nie ma. Lody. Lody są tu. Są tu. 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 I tu. Czy będzie wygrana? Nie wiem, ale bardzo bym chciała, bo na razie wszystkie zdrapki przegrywają. No a ja tak lubię te zdrapki. Szminka. Szminka jest tu. Czy jeszcze gdzieś jest szminka? Szminka jest tu i tu. I więcej nie ma. Tęcza. Tęcza. Tęcza jest tu. Tęcza jest tu. I więcej nie ma. Winogrono. Winogrono, winogrono. Wydaje mi się, że jest na samym końcu, bo go tak zapamiętałam. Flaming. Nie wiem, czy jest flaming. Tutaj jest flaming. I więcej nie ma. Korale. Korale akurat nie kojarzę. No ale trzeba sprawdzić. Widzę pierścionki, ale nie korale. Wiśnie. Wiśnie też nie kojarzę. No niestety nie ma. Szkoda. Zegar. Szukamy zegar. Zegar. Zegar jest na samej górze jako jedyny. Dobrze. Pióro. Pióro jest tu. I więcej nie ma. I dwa ostatnie. Coś czuję, że będzie pustak. Cytryna tu, cytryna tu. Cytryna tu, cytryna tu, cytryna tu. I więcej nie ma. No i ostatnie jest to diament. Ale diamentu chyba w ogóle nie ma. Także niestety pusto, tylko jeszcze bonus. A w bonusie mamy świnkę, a trzeba znaleźć dolar. No niestety pusto. No to powiem Wam, że rodzinka mnie tak trochę zawiodła. Ekstra linie, super linie, mega linie i szczęśliwe linie, no bo wszystkie zdrapki są puste. Więc trzymajcie kciuki, dajcie te kciuki, oglądajcie przerywniki, komentarze, będzie mi bardzo miło. No a ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Buziaczki, pa pa.